Odstawiasz retinoidy latem, zobacz, jaki będzie miało to wpływ na Twoją skórę. Bardzo mocno upraszczając, bo mam się zmieścić w trzech minutach, masz dwie opcje. Opcja numer jeden, e, czyli opcja numer jeden to jest taka, kiedy zamiast retinoidów nie stosujesz żadnych składników aktywnych zamiennie. No i powiedzmy sobie otwarcie, wtedy faktycznie w krótszym bądź dłuższym okresie czasu, czyli w około dwa tygodnie do trzech miesięcy, zaczniesz widzieć to, że skóra nie jest stymulowana i nie jest trzymana w ryzach przez retinoidy i będziesz to odczuwać na skórze w postaci nawrotu, na przykład przetłuszczania, nawrotu, pojawiania się zmian trądzikowych, zarówno w trądziku pospolitym czy w hormonalnym. To nie jest tak, że przebarwienia wrócą Ci z dnia na dzień na powierzchnię skóry, no ale rzeczywiście proces ich rozjaśniania zostanie przystopowany, podobnie jak w przypadku działań anti-agingowych. To też nie tak, że zmarszczki z dnia na dzień wrócą i będą widoczne, ale będziesz zauważać widocznie, że skóra już nie jest pod wpływem retinoidów. Podkreślam, to się nie dzieje z dnia na dzień, więc spokojnie. Natomiast dużo ciekawsze z perspektywy skóry jest zastosowanie opcji numer dwa. Dlaczego? Dlatego, że zamiast retinoidów wprowadzasz składniki aktywne zamiennie działające na dany problem skóry, co właściwie z perspektywy skóry oznacza uzupełnienie tak, czy takie wielopoziomowe działanie, stymulowanie skóry od innej strony i to może mieć nawet ciekawsze efekty. Co zamiast retinoidów? Oczywiście kwasy, na przykład kwas pirogronowy, którego działanie jest bardzo szerokie, bo działa zarówno na sebum, jak i na przebarwienia, jak i na poprawę jędrności skóry, czyli przeciwzmarszczkowo. Do tego mamy, czy inny kwas, to kwas laktobionowy, który również działa bardzo szeroko regenerująco, nawilżająco i przyspieszając odnowę komórkową skóry. Kwas azelainowy, który działa zarówno na sebum komedolitycznie, jak i na przebarwienia, więc można tutaj jednym składnikiem zadziałać szeroko na różne problemy. Druga opcja, czy właściwie dodatek do, te, do kwasów, jeżeli chcemy mieć takie mocne działanie, to peptydy i połączenie kwasów i peptydów robi nam mega kombo pielęgnacyjne na lato. Na przykład kwas pirogronowy i peptydy typu Botox-like, albo kwas pirogronowy i peptydy miedziowe, albo kwas laktobionowy i peptydy miedziowe. To są takie składniki, czy takie połączenia, które spokojnie zastąpią Ci retinoidy latem i dadzą te same efekty, albo bardzo zbliżone do tego, co dają retinoidy. To jak, odstawiasz retinoidy latem, czy jednak jesteś team retinoidy?